Trzecia edycja Marszałkowskiego Budżetu Obywatelskiego. Zgłoszono siedemdziesiąt trzy projekty. Do oceny przez naszych mieszkańców zakwalifikowaliśmy sześćdziesiąt siedem projektów. Nikt z tych osób, które zgłosiły te projekty odrzucone, w procedurze odwoławczej się nie odwołał, więc pamiętacie Państwo, że zmieniliśmy tą procedurę i daliśmy sobie dwa tygodnie, musieliśmy zresztą dać dwa tygodnie czasu na tą procedurę odwoławczą. sześćdziesiąt siedem projektów w podziale powiatów subregionalnie: Głubczycki, Krapkowicki czternaście, Kluczborski, Namysłowski, Oleski jedenaście, Opole, powiat opolski osiemnaście, Nyski, Brzeski osiem, Strzelecki, Kędzierzyńsko-Kozielski szesnaście. Oczywiście e, formy głosowania internetowo, formy głosowania do urny w miastach powiatowych. E, Dobrze, że pani dyrektor z nami została, bo oczywiście najwięcej projektów o charakterze kulturalnym, sportowym i rekreacyjnym. Pojawiają się dodatkowo i też się cieszymy projekty o charakterze ekologicznym, poprawie bezpieczeństwa, ale również też i projekty prospołeczne. Też nas cieszą projekty z zakresu rehabilitacji psychicznej dzieci. Także, szanowni Państwo, serdecznie też Państwa prosimy o to, aby, abyście nam pomogli w promocji tego głosowania, abyśmy mogli we właściwy sposób do naszych mieszkańców dotrzeć, ich poinformować. Chcielibyśmy bardzo, aby te projekty były realizowane w jednym roku budżetowym, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku, dlatego że to nam też ułatwia pewne zarządzanie finansami publicznymi i to jest dla nas bardzo, bardzo istotne.